Nie będzie zaskoczeniem, że pierwsze pytanie chciałbym skierować do pana dyrektora Wolfa. Panie dyrektorze, no, gdy trwały jeszcze negocjacje dotyczące fuzji Orlenu z Lotosem, długie negocjacje z Komisją Europejską, prezes Daniel Obajtek ogłosił, że kolejnym krokiem musi być połączenie z PGNiG i wielu komentatorów, pamiętam, wtedy orzekło, że no, to już trochę za dużo. Tworzymy państwowego molocha na wzór gospodarczych takich kombinatów rodem z PRL-u. Ten argument pojawiał się i pojawia się zresztą cały czas w tej dyskusji. Wielu ekspertów podkreślało, że to jest jakaś mania wielkości, po co nam taki wielki multienergetyczny koncern. Tymczasem mam wrażenie, że nie dość, że udało się stworzyć silny sojusz z Saudi Aramco, to słyszymy, że kolejne akwizycje to no, naturalna droga rozwoju tak dużej grupy. Jak pan reaguje na te komentarze właśnie, że no, to trochę za dużo, te porównania do kombinatów z PRL-u, w grupy Orlen, multienergetycznego koncernu? Jak państwo w Orlenie reagujecie na takie argumenty?
Dziękuję, dziękuję za to pytanie. Dzień dobry jeszcze raz. Zastanawiając się nad tym, jaka jest przyszłość dla grupy Orlen, widzimy jasną tendencję, że w perspektywie 15-20 lat zmniejszać się będzie rola ropy naftowej, będzie rosła rola energii elektrycznej zarówno w gospodarce, jak i w transporcie. I w tym kontekście mówimy o tym, żeby z jednej strony budować silną, czy budować efektywność dla tej działalności naftowo-gazowej, zbudować taki polski silny koncern oil and gas, który ma zarówno wydobycie, jak i przetwarzanie i produkcję, przetwarzanie ropy naftowej i gazu i produkcję paliw, a z drugiej strony inwestuje w energetykę, w moce wytwórcze zarówno energii odnawialnej, jak i szuka rozwiązań w energetyce nuklearnej. I tutaj to mówienie o tworzeniu molocha. Wszędzie spółki energetyczne, tam gdzie są państwowe, są jednymi z największych spółek w danej gospodarce. We Francji jest Total, we Włoszech Eni, w Hiszpanii Repsol, w Norwegii Equinor. Wszystkie te spółki energetyczne to są spółki numer 1, 2, 3 w danej gospodarce.
I to są nasi partnerzy w tym momencie. To znaczy my weszliśmy poprzez budowę tak rozbudowanej grupy ORLEN, weszliśmy do takiej ligi dużych energetycznych spółek europejskich, gdzie z jednej strony patrzymy na takie firmy jako na konkurentów, ale z drugiej strony widzimy dużą możliwość budowania partnerstw na przykład w nowych biznesach. I ta skala, ta stabilność i możliwości finansowe, jaka ma grupa, na pewno tutaj pomaga. Więc nie chcąc powtarzać jakby tego, co mówiliśmy przez wiele miesięcy, na pewno w tej branży duży może więcej i to był główny argument za konsolidacją nafty i gazu i wyjścia na energetykę.
Od grupy ORLEN zależy w tej chwili już nie tylko cena paliw na stacjach, ale też cena gazu, czyli no, te surowce, z których każdy z nas korzysta. To tematy bardzo często wywoływane przez opozycję, przez komentatorów, chętnie komentowane o tym, to choćby jak mocno zależy to od postawy czy od działalności takiego koncernu. No, łatwiej, rozumiem, panie dyrektorze, nie będzie. Ceny paliw, dzisiaj dyskusja dotyczy tego, czy paliwo będzie w Polsce, czy nie będzie. To jak można się spodziewać?
Paliwo będzie. Ceny zależą od sytuacji na rynkach międzynarodowych. Jesteśmy w momencie, kiedy praktycznie ostatnie dwa kwartały to był największy kryzys na rynku energetycznym od lat 70. XX wieku. Rynki znalazły się w sytuacji, w której nie spodziewaliśmy się, że się znajdą, bo ceny surowców energetycznych skoczyły kilku, czasem nawet kilkunastokrotnie. Ostatnie miesiące gdzieś tam widzimy oznaki stabilizacji. Ceny gazu spadły, ceny węgla i ropy spadły, oczywiście do wyższych poziomów niż przed wojną, ale nie są to już rekordowe poziomy takie, jakie widzieliśmy latem. Więc tutaj można pewnie z pewną dozą optymizmu spojrzeć w przyszłość. Patrząc na prognozy na rynku ropy, te prognozy mówią też o stabilizacji tej ceny w stronę takiego długookresowego optimum. I oczywiście wahania będą się zdarzać i nie jesteśmy w stanie powiedzieć, jaka cena będzie za 2, 3 czy 6 miesięcy, ale robimy wszystko, żeby ta cena była jak najniższa i żeby była jak najbardziej dostępna, czy paliwo było jak najbardziej dostępne dla polskich kierowców.